Dzień dobry.
Dzisiaj w roli szefa Rady bardziej pan wystąpił, jak rozumiem, na tym zdjęciu, tak?
Byłego.
Byłego szefa Rady.
Tak, czyli artefakt muzealny.
A nie ma poprzedniego, Michela coś zabrałem.
A nie wiem dlaczego, tak, też zwróciłem na to uwagę, ale był aktualny, był najlepszy, był pierwszy, także...
Możemy zapytać o rozmowę z
Tak, najlepszy to było o mnie, tak.
Jak wyglądała rozmowa z prezydentem Zełenskim?
prezydentem Zełenskim.
No jak wiecie, zobowiązaliśmy się, żeby być dyskretnymi. To jednak była rozmowa wymagająca właśnie powściągliwości w komunikacji. Tak no nie między nami, bo mówię do kamer, ale tak na marginesie mogę powiedzieć, że państwa europejskie są zjednoczone, ale z pewnymi małymi wyjątkami, jeśli chodzi o gotowość do wzmocnienia wsparcia dla Ukrainy. Wszyscy czujemy i to było jasne dla wszystkich, że Ukraina przed zmianą władzy w Stanach Zjednoczonych, przed tymi ewentualnymi negocjacjami powinna być w lepszej sytuacji niż jest w tej chwili, że warto Ukrainę wspomóc. Wszyscy mówią tym samym, ja mam to samo poczucie w Polsce, że ludzie, zwykli ludzie są coraz bardziej zmęczeni wojną. Wyobraźmy sobie, jak bardzo zmęczeni są Ukraińcy, bo to trochę jest nie fair mówić, że my jesteśmy zmęczeni, no ale to jest fakt. I to znaczy, że my musimy robić wszystko, żeby ta wojna skończyła się możliwie szybko, ale nie jako klęska Ukrainy, no bo to wiecie, co znaczy dla naszego bezpieczeństwa. I mam wrażenie, że z tych 27 liderów, 25 rozumie to albo 4 bardzo dobrze.
Rozmawiał pan z prezydentem po wczorajszej kolacji?
Czy jakaś misja europejska?
Czy prezydent przekazał, jak wyglądała kolacja?
Tak, dostałem bardzo długiego SMS-a. My jesteśmy w tych sprawach ukraińskich czy międzynarodowych, roboczych bardzo dobrych. Mówię, nie zawsze się zgadzamy, ale tutaj naprawdę chyba nie możemy na siebie narzekać. Jak to ktoś kiedyś powiedział, mamy takie urządzenie, gdzie można wysyłać na odległość informacje. Czyli tak, dostałem bardzo taką detaliczną relację od pana prezydenta, jak wyglądało spotkanie natowskie tu w Brukseli.
SMS-a.
Reuters twierdzi, że wyślemy tam polskie wojska.
To był jeden z głównych tematów tak naprawdę, ale nie wysyłanie wojsk, bo na razie nikt o tym nie mówi tak serio. Prawdziwym tematem rozmowy było przede wszystkim jak Ukraina chciałaby zdefiniować gwarancję bezpieczeństwa, co miałoby się składać na gwarancję bezpieczeństwa i co zrozumiałe, wszyscy czekają jednak na jakiś czytelny sygnał nowej administracji amerykańskiej. Przy stole właściwie wszyscy byli zgodni co do jednego, że Europa potrzebuje jak najsilniejszych więzi transatlantyckich, także z nową administracją amerykańską, po to, żeby te gwarancje bezpieczeństwa były realne. I powiem wam szczerze, trochę mniej istotne jest, kto co wyśle na Ukrainę.
1000 razy bardziej istotne jest, jak będzie zdefiniowany ewentualny pokój albo rozejm i jak miałyby wyglądać zaakceptowane przez wszystkich, w tym Rosję, może Chiny, warunki takiego rozejmu, żeby on był trwały, żeby on był do zaakceptowania przede wszystkim przez Ukrainę, żeby nie był tylko krótką przerwą. My wiemy, że Putin jest zdolny do pogwałcenia wszystkich rozejmów czy traktatów wtedy, kiedy jest mu to wygodne. Więc te gwarancje bezpieczeństwa muszą być serio. Wszyscy mamy w pamięci, no czy może nie wszyscy o tym pamiętają, ale tutaj politycy pamiętają o tym dramatycznym nieporozumieniu, jakim było tak zwane budapesztańskie memorandum, jak Ukraina stała się niepodległym państwem. Pamiętacie, były gwarancje bezpieczeństwa amerykańskie, rosyjskie, brytyjskie, francuskie. Ukraina w związku z tymi gwarancjami oddała całą broń nuklearną Rosji. I te gwarancje okazały się puste. I znamy z historii takie przypadki, więc wszyscy chcemy uniknąć tej sytuacji. No, a z drugiej strony, no, z oczywistych względów, Polska nie jest państwem, które będzie się pchało na teatr wojenny, że tak powiem, z własnymi pomysłami. Dla mnie jest absolutnie jasne, że wszystkie gwarancje bezpieczeństwa muszą być powszechne w Europie. Znaczy każde państwo europejskie musi w tym uczestniczyć i oczywiście najlepiej, żeby to było wspólnie ze Stanami Zjednoczonymi, bo my wciąż jesteśmy wystarczająco silni, żeby Rosję zatrzymać, ale nie możemy się dzielić w tej kwestii. Więc no, jest bardzo duża nadzieja związana ze zmianą prezydencji. Nie ukrywam rozczarowania oczywiście, że ciągle niektórzy nasi dobrzy znajomi, mówię o niektórych premierach, mają ciągle ten bardziej prorosyjski czy proputinowski punkt widzenia na wojnę w Ukrainie. No ale się kończy pewien rozdział, zaczyna się nowy. Będziemy razem z Duńczykami, którzy po nas biorą prezydencję, będziemy starali się zbudować perspektywę całego roku. Rozmawialiśmy też o kwestii migracyjnej. Tu jest duża zgoda dużej grupy państw. Opowiedziałem o naszym prawie azylowym, o tym, że jesteśmy dość zdeterminowani i twardzi, jeśli chodzi o obronę granicy. I muszę powiedzieć, że mimo że użyłem dość twardych słów, w tej chwili wszyscy popierają te nasze rozwiązania. To proszę też, żebyście mieli Państwo też tego świadomość, że zawieszenie prawa do azylu i obrona granicy także poprzez te decyzje prawne jest absolutnie nie tylko akceptowana, była wyczekiwana w Europie. Wszyscy proszą mnie o to, żebym wysłał tekst tej ustawy, że chcą się z tym zapoznać i uważają, że to jest jakiś model postępowania także do naśladowania. No nie we wszystkim, bo każdy ma inną granicę i inne problemy migracyjne, ale chcą naśladować polską drogę, czyli także no, obronę przed nieuprawnionymi wnioskami o azyl i nielegalne przekraczanie granicy. Uważam to za osobisty bardzo duży sukces, bo wiecie, ja nie miałem wątpliwości w Polsce, ale słyszałem tyle słów ostrzeżenia, że Europa tego nigdy nie zaakceptuje, a muszę powiedzieć, że i instytucje, i premierzy, prezydenci, wszyscy mówią tak, rób tak, naprawdę chcemy was naśladować.
A słyszał pan krytykę Viktora Orbana dotyczącą polskiej praworządności? I tak też zapytać też o te azyl, którego chciałby udzielić Viktor Orban polskim politykom.
Tak, dostałem nawet taki skrót tego nieszczęsnego wywiadu Viktora Orbana na którymś z portali węgierskich. Nawet powiedziałem Orbanowi, że różne rzeczy między nami się działy, ale czegoś tak dziwacznego jeszcze nie widziałem.
Co
I
A powiedział, komu chciałby ten...
odpowiedział?
no, tak trochę się tłumaczył, trochę, ale w sumie raczej jest pod wpływem narracji Jarosława Kaczyńskiego, jeśli chodzi o interpretację zdarzeń w Polsce. Ale wiecie, brzmiało dość humorystycznie, kiedy mówił, że no, udzielił tego wywiadu, bo jest zatroskany stanem praworządności w Polsce, więc mogłem się tylko zaśmiać, no ale zresztą ja nie jestem jakby pamiętliwy, nie będę zwracał uwagi na wywiady, bo z Węgrami mamy kilka rzeczy do wspólnego działania, na przykład w kwestii migracyjnej wydaje się, że będziemy mogli kooperować całkiem nieźle.
Właśnie o kimś konkretnym?
Ja bym chciał jeszcze zapytać o dymisję ministra Wieczorka.
A mówił o kimś konkretnym, jeśli chodzi o ten azyl?
Marszałek Czarzasty, prezentując dzisiaj tą decyzję, tak naprawdę mówił: minister dobry, tylko nie umiał się chwalić swoimi sukcesami, wytłumaczyć z małych potknięć. Jak pan odbiera tę dymisję? Będą kolejne? Mówię o wiceministrach.
Domyślacie się, nie chcę, nikogo nie mam zamiaru upokarzać i umówiliśmy się, że do piątku sprawa ma być rozwiązana, została rozwiązana. Dla mnie to jest wystarczające. Ja osobiście to jest nic osobistego, bo akurat w relacji ze mną minister Wieczorek był lojalny i dość pracowity, no nie, ale nie miałem wątpliwości, że za dużo tych takich nieszczególnych przypadków. Znaczy nie jest moją rolą rozstrzyganie, które z publikacji są prawdziwe, które nie, ale czasami jak seria jest za długa, wiecie, jeśli za dużo nieszczęść, no to w polityce szczęście też odgrywa rolę, więc nie chcę tutaj potwierdzać albo zaprzeczać tym różnym medialnym doniesieniom na temat ministra Wieczorka, ale z satysfakcją przyjąłem tę decyzję, jak się domyślacie.
Panie premierze, wracając do premiera Orbana, powiedział konkretnie, komu chce udzielić tego azylu politycznego? Czy wszyscy się domyślamy i pan prowadził z nim rozmowę, domyślając się, o kogo chodzi?
Spytałem go, czy serio takie rzeczy opowiada.
A odpowiedź była fajna taka, bo mówi, ale serio w sensie formy czy treści? Także możecie się domyślać może, o co tak naprawdę chodzi, ale no, jeśli miałoby dojść do jakichś dziwnych, niezgodnych z prawem europejskich decyzji w Budapeszcie, typu azyl polityczny, nierespektowanie europejskiego nakazu aresztowania, no to nie ja będę w trudnej sytuacji, tylko Viktor Orban. I powiedziałem o to.
A mogę jeszcze spytać o Rosję, to znaczy jaki jest kalendarz działań według pana premiera, jeśli chodzi o Rosję, ewentualny rozejm? Czyli najpierw mówimy o...
Nie, słuchajcie, to nie jest na krótkie.
Ale nie kiedy europejska misja wojskowa, to znaczy o tym w ogóle na razie.
Słuchajcie, ja wiem, znaczy wszystkim mówię tutaj, bo nie ukrywam, że większość liderów jest teraz zorientowana na Polskę i no, trochę na mnie w tym sensie, że my jesteśmy bardzo zaangażowani w pomoc Ukrainie, mamy prezydencję, więc wiadomo, że chcą się też trochę orientować jakby na Polskę i na nasze propozycje. Ja ich wszystkich ostrzegam, że nie opowiadajcie publicznie o tym, że ktoś wyśle wojska. Dopóki nie będzie jednoznacznej definicji, na czym ma polegać gwarancja bezpieczeństwa dla Ukrainy, jeśli będzie rozejm, zawieszenie broni, ognia czy traktat pokojowy. Słuchajmy przede wszystkim Ukrainy w tej kwestii. Z tego możemy być dumni jako Polacy, że wszyscy przy stole powtarzają tę naszą doktrynę nic o Ukrainie bez Ukrainy, więc to jest też bardzo ważne. No ale też wszyscy czekają na to, czy pojawią się jakieś amerykańskie inicjatywy po zmianie władzy w Waszyngtonie i ja jestem ostrożny i nie uważam, że nie ma powodu do bycia łatwym optymistą, że tu są łatwe rozwiązania, ale no, ta dyskusja była bardzo serio. Tak jak powiedziałem, może dwa, maksimum trzy głosy były takie, powiedziałbym, nacechowane tak zwanym realizmem, czyli nie przesadzajmy, no, Rosja silna. Nie będę mówił, kto tak mówił, ale nie będę mówił, kto tak mówił.
Węgry, Słowacja i
Ale historia się kłania, tak. Historia się trochę kłania i użyłem argumentów historycznych, jako historyk zrobiły duże wrażenie, że czasami jak ktoś mówi o realizmie, o pragmatyzmie, to mi to bardzo przypomina 38 Monachium, Anschluss, zajęcie Czechosłowacji, kapitulacja Francji, no wiecie, takie zdarzenia z historii, które były bardzo realistyczne i pragmatyczne.
Czyli obłaskawienie dyktatora się źle kończy, obłaskawienie.
I zawsze źle się skończy, bo to jest zawsze objaw słabości i to naszym zadaniem nie jest pchać się w wojnę w żadnym wypadku. Zresztą wiecie, nastroje w Polsce te są bardzo proukraińskie, jeśli chodzi o pomoc Ukrainie przeciwko Rosji, ale nie jest to entuzjazm, żeby Polska angażowała się bezpośrednio w jakieś ryzykowne akcje, więc naszym zadaniem jest, żeby wykorzystać cały potencjał Zachodu, żeby wesprzeć Ukrainę w taki sposób, żeby ten rozejm czy pokój był akceptowalny z punktu widzenia Ukrainy i wtedy będziemy rozmawiać, jak mają wyglądać gwarancje bezpieczeństwa. A ja mogę jeszcze raz tylko powtórzyć i podkreślam to z całą mocą, Te gwarancje muszą być gwarancjami Zachodu. Nie trzech, czterech, dwóch, pięciu państw, ale Ameryki, Kanady i oczywiście Europy jako całości, bo tylko wtedy cokolwiek znaczą. Ale jak będzie, czy ten pogląd będzie podzielany przez wszystkich liderów, tego nie wiem, no bo jak wiecie, ta sytuacja jest dość nieprzewidywalna w tej chwili. Jeśli chrypię, to przepraszam, ale tu wszyscy mają jakiś koklusz.
Pana porywają.
<coughs> For Poland, hard work, nothing pleasant, but yeah, for Poland it's just a very heavy duty, I mean, it's, but I will manage, I hope.
Prime Minister, Prime Minister, about Georgia.
So,
So there was there already discussion regarding Georgia, and what's your position, your country's position? Because you,
you know what is my position, and Georgia is my heart. In my heart, and I will be always really, really dedicated to when it comes to the freedom, human rights, and pro-European path in Georgia.
yeah, but
And unfortunately, we realize that it's much more difficult than we expected. You know it. I'm really sad because we cannot do something really efficient against the majority or against the government. It's not so easy to intervene. But of course, everyone around the table was aware that the case of Georgia, but also Moldova, Romania, and this is why I'm so cautious also when it comes to Polish election, that all of these are cases of interference of Russia and Moscow. Undoubtedly, yeah, absolutely, everywhere, everywhere.
so you see this interference.
And this is also, it's not a success, but at least a good result of our discussions. Everyone, now everyone, including the Hungarian Prime Minister, the other skeptics, everyone is aware that Russia is really aggressive in some interferences, and Georgia is one of the victims of this process.
So your message to Georgian people who are standing there more than 20 days, you know.
It's so, yeah, I know. It would be very easy for me to say, stand there, I mean, be strong, but you have to be there if you want to say something like that. We are in a very comfortable context, and I can only say that when I was young, our demonstrations in Poland, 50 years ago, <laughs> 50 years ago, it was also something maybe unrealistic.
Yeah.
Someone would say unrealistic, but if people are determined enough, maybe not tomorrow, maybe not the day after tomorrow, but still, I think Georgia has its chance. Unfortunately, the former leadership is really disappointing. Really, it's...
Jaki wynik tego szczytu by pana satysfakcjonował dzisiaj? Bo już się krytykuje Costę, że szczyt będzie niedecyzyjny, że być może obniża rangę tych spotkań. To
Nie.
Nie, ja ze swoim doświadczeniem jako szef Rady Europejskiej mogę powiedzieć, że było dużo czasu, żeby poważnie porozmawiać i o naprawdę poważnych sprawach. Pamiętacie, ja podjąłem wtedy próbę, jak zaczynałem tutaj bycie prezydentem, znaczy przewodniczącym Rady Europejskiej, żeby te dyskusje i spotkania nie były mieleniem redakcyjnym, jak ma wyglądać konkluzja, no wiecie, takie. I przewodniczący Costa był u mnie w Warszawie i sam poprosił o taki przyspieszony kurs, co robić, żeby nie wpaść w taką rutynę brukselską, czyli godzinami redagowanie jakichś pustych zapisów. I uważam, że osiągnął taki bardzo widoczny sukces. To była poważna rozmowa o polityce, bardzo szczera. Niektóre państwa ujawniły jakby swoje prawdziwe intencje też wobec Ukrainy. Znaczy wiadomo, że to nie jest miejsce i to nie jest ciało, które podejmuje decyzję o zakończeniu wojny na przykład. To bądźmy realistami. Znaczy to słowo jest dzisiaj może nie, ale wiadomo, o co chodzi. Generalnie to było bardzo obiecujące spotkanie. W ogóle ludzie są coraz bardziej i bardziej serio, kiedy mówią o wojnie i pokoju, o tym, o zagrożeniu dla Europy. W tym sensie temat jest bardzo pesymistyczny, ale sposób reagowania i traktowania jest dla mnie optymistyczny. Już nikt niczego nie udaje.
Czy nie ma tego znużenia?
Mamy czasami różne poglądy. Znaczy ja będę miał inny pogląd na Rosję i Ukrainę niż premier Orban na przykład. Ale wszyscy serio o tym rozmawiamy i wszyscy wiemy, że sytuacja jest naprawdę poważna i że będzie wymagała od nas możliwie jednolitych takich działań. Okej.
Could Poland be a big new central force to replace France and Germany, perhaps?
Okay.
Could Poland be a new central force in the EU if France and Germany are weak?
Troops? It's Poland. Well, thank you for this compliment, but no, I'm satisfied by our position now. I mean, Poland is strong enough to help to solve some problems, but I have no this prestige ambition that now I'm the leader of Poland is the leader of Europe. But we'll see our results. Yeah, this is most important thing. But you're right. There are some coincidences. I mean, political crisis in Germany, governmental crisis in France. It means that Poland, with this perspective, I mean, 3 years 3 years today is an epoch, yeah, to have 3 years perspective for government and rotating presidency. And I think a quite spectacular even authority when it comes to Poland is treated now as an authority when it comes to Ukrainian and Russia aspects. With our experience, with our history, yeah, I feel that some of them, of our colleagues, some of the leaders are oriented And they try to orient what is Polish intention, and but it's not a question of satisfaction, or it makes even more demanding my work during the rotating presidency, because frankly speaking, the expectations are really high, especially after Hungarian presidency, and I'm not sure that I am able to fulfill all these expectations. Not easy, but okay, at least just before we start our presidency, I can feel a kind of satisfaction that Poland is in the center.
We expect success over the next 6 months.
Panie premierze,
Dziękujemy bardzo.
We'll see.
czekają na pana na górę.
It's a
Naprawdę musimy iść.